Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Z pamiętnika artylerzysty. Moi drodzy, młody olbrzym z klanu Win na obiekcie dwieście sześćdziesiąt jeden, czyli ostatniej artylerii, której jeszcze nie mam, ale powoli, powoli już zmierzam. Mam już ponad dwieście tysięcy expa, także no już bliżej niż dalej do tego y, pojazdu, a przyznam szczerze, po tej walce, no oczywiście to jest walka jedna z, y, znaczy jedna na ileś tysięcy, ale naprawdę widać, że y, umiejętności y, są. Zobaczcie, ponad y, tutaj y, pięć H, czyli y, około pięciuset bitew ma na dwa sześć jeden młody olbrzym, przy okazji ma dwie odznaki biegłości, tak naprawdę bardzo ładnie i widać, że zestaw bardzo ofensywny na tej artylerii, ponieważ są racje bojowe i e, regulator ob-, obrotów, chyba tak nazywa, tak, usunięcie regulatora obrotów, czyli dziesięć procent do mocy silnika powoduje uszkodzenie napędu. E, więc tutaj widać mocno mm, takie ustawienie właśnie, żeby gra jak najwięcej damage'u robić, czyli racje bojowe, no i przy okazji, żeby też mieć możliwość szybkiego poruszania się, bo dwa sześć jeden należy do naprawdę szybkich art. Plus jeszcze ustawienie nabojów, zobaczcie, pocisków, siedem zwykłych, cztery premium burzaki plus siedem apeków. I w tej bitwie apeki będą grane. Dodatkowo jeszcze naprawdę bardzo fajna miejscówka, dzięki młodemu olbrzymowi tej miejscówki się nauczyłem. No właśnie obok tego kamienia, co daje nam przestrzał na prawą stronę, ale przede wszystkim daje nam ostrzał również na tę kamperską półeczkę. Tutaj bardzo często czołgi, mm, znaczy no niszczyciele czołgów stoją, ale też nierzadko na przykład czołgi ciężkie. Pantera druga, no przeciwnik niegodzien przyjmowania pestki od dwa sześć jeden, przy okazji też bardzo szybko spadła. I teraz zobaczcie na, na to, co się dzieje. Tutaj nadjeżdża I S trzeci oraz drugi I S trzeci. Możliwe, że oni będą wyjeżdżać zza tego zakrętu, więc pestka przygotowana poleciała, wchodzi od razu bardzo ładnie, pięćset osiemdziesiąt dwa punkty uszkodzeń. No dwa sześć jeden właśnie jest artą, która strzela bardzo często, bo ten reload jest około dwudziestu ośmiu sekund, a nie wiem dlaczego mod tego nim nie pokazuje, ale około tych dwudziestu ośmiu sekund można robić, plus jest nad wyraz artylerią celną. Tyle, że niestety te obrażenia od haeków są dość słabe, plus y, mały jest również splash. Zaraz zobaczycie, jeszcze zobaczcie tego S trzeciego, on tam stoi cały czas, wydaje mu się, że go nie widać, ale oczywiście widać go bardzo ładnie, dostaje kolejny strzał, już teraz lepszy, sześćset osiemdziesiąt pięć chyba było.
No i jest to, o czym mówiłem, czyli Jagdpanzer E sto na górce. To, o czym jeszcze wspomniałem, to obrażenia. Zobaczcie, tysiąc siedemset na H E K i przy okazji splash zwykły niecałe pięć metrów, dopiero na złotym splashu siedem dwadzieścia osiem. Jagdpanzer postawiony na traku przez kogoś, także ładnie. Na tym traku jest, teraz się naprawił, ale stoi cały czas w jednym miejscu, cały czas stoi, poleciała pestka i weszła w Jagdpanzera. Na podsumowaniu zobaczymy za ile, ale miał tych H P ków według moda dwa dwieście. Jak się zaświeci, zobaczymy ile ma teraz. E, wciąż celowane w miejscu, w którym stał. Dużo czołgów jest po prawej stronie, tam jest nawet Maus. E, jak widzicie, e, nie, przepraszam, Centurion. E, A M I, a jest Maus właśnie, jest Maus. I teraz zobaczcie, przeładowanie na A P K. Właśnie w tym momencie A P K już jest e, praktycznie gotowy. E, pełne skupienie, Maus w bardzo fajnej pozycji, bowiem zobaczcie, no po prostu jakby się prosił o tę pestkę, wystawia się idealnie bokiem, e, pancerz praktycznie nieskontowany, idzie ta pestka i trafia w bok wieży za tysiąc sto trzydzieści siedem. No, na innych artach taki strzał praktycznie niemożliwy, ponieważ celność pozostawia na nich wiele do życzenia. Tutaj jak najbardziej e, weszło bardzo ładnie. Zwróćcie uwagę, gdzie e, ta pestka trafiła. Teraz nie widać niestety, myślałem, że będzie można... Jest, w kadłub, tak? Widać tam było taką czerwoną kropkę na kadłubie. Kolejny apek przygotowany, Maus wciąż bokiem, wciąż jeździ po tym samym miejscu, przejeżdża, poleciała pestka i znowu strzał wchodzi, teraz za około tysiąc coś, także w dwóch strzałach co niecałe trzydzieści sekund udało się zrobić Mausowi ponad dwa tysiące punktów uszkodzeń. Jest ten Jagdpanzer. Pytanie, ile wcześniej dostał, no miał dwa dwieście, teraz ma trzysta trzy, także no chyba to nie była zasługa tylko młodego olbrzyma, że mu za tyle weszło, ale zobaczymy oczywiście na podsumowaniu, ile tego Jagdpanzera tam ym, po, postrzelał. Znowu ten stoi na traku, tylko teraz A P K niestety poleciało, no szansa na przebicie Jagdpanzera pod takim kątem bardzo, bardzo niewielka, ale niestety nie rezygnował z tego A P K i wciąż nie rezygnuje, wciąż ma załadowane A P ki, stawia na e, mimo wszystko bardzo duży damage e, kosztem e, potencjalnego dingnięcia się albo braku w ogóle uszkodzeń, jeśli pestka spadnie obok. Tyle, że z drugiej strony jak taki apeczek wejdzie na, na dwa sześć jeden C, to naprawdę boli. Kolejny czołg, który stoi sobie na górce i nic sobie nie robi z tej obecności artylerii, to Ferdynand i A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia. Zobaczcie, setka stoi sobie i dostaje kolejny piękny strzał z A P K za tysiąc czterdzieści. Mamy już sumarycznie cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery punkty widocznych uszkodzeń. I cóż mamy dalej? Tam oczywiście nie była setka, tylko w skrócie powiedziałem, że to było A, w, o, oczywiście A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia, ale to tak w ferworze walki skróciłem go tylko do, do setki. No i teraz tak, załadowany tym razem już złoty haek, żeby teraz już podobijać te ogryzki, bo faktycznie nie ma co już się trollować z apeków. Dobity Jagdpanzer za trzysta trzy, także teraz zapamiętajmy tę wartość. trzysta trzy oficjalnie Jagdpanzera trafił.
Miał dwa dwieście. Odejmiemy sobie, y, trzy, od sumarycznej punkt, puli tych punktów jego zdrowia trzysta trzy. Zobaczymy, za ile wcześniej mógł ewentualnie ten strzał pierwszy z H E K, chociaż nie wykluczam naprawdę, że tam jest dużo punktów uszkodzeń. Na razie cztery siedem cztery siedem. Było, by-, były cztery czwórki, teraz są cztery siedem cztery siedem. Bitwa dość w sumie ciekawa. Strzał na blindzie Wisa, e, tam było chyba z siedemset punktów H P czy osiemset, także również wchodzi, e, więc tych uszkodzeń, e, w ciemno naprawdę sporo, ale bitwa wbrew pozorom nie jest taka bardzo łatwa, e, do wygrania. E, ponieważ zobaczcie, z dziewięć do dziewięciu, niestety nasze, y, artylerie lekko zagrożone, ponieważ przyjechał tutaj R U, ale na szczęście, e, A M X trzynaście dziewięćdziesiąt nadciąga z odsieczą. E, Tsuki Gazda, e, przyjeżdża uratować, e, a-, artylerię, ale młody olbrzym coś tam też próbuje za dziesięć, też nieźle, zawsze liczy się damage na, na czołgu. dziesięć do dziewięciu udaje się artylerii skończyć tego R U, Adama Cioska jeden. E, no i jest już teraz tak, mamy jeszcze Mausa i dwa sześć jeden, oni mają T pięć siedem Heavy i Batchat artylerię. Jeszcze jest pełny Ferdek, no naprawdę idealny cel dla artylerii, jeszcze dość bokiem wystawiony, więc jak dobrze najdzie w tę nadbudówkę, to po prostu wchodzi za full. Ferdek się bardzo mocno wychyla, zobaczcie, pestka poleciała, niestety się wycofał, ale i tak przyjął ładnie za prawie siedemset, także już mamy pięć i pół tysiąca punktów uszkodzeń, ale pamiętajmy, że to oczywiście nie wszystko, bo przecież dużo było robione blindami. Jestem naprawdę bardzo ciekaw tego, jak Pancera, za ile on tam cholercia przyjął, e, tę jedną pestkę, która, e, poszła w ciemno. jedenaście do dziewięciu, Ferdynand na ogryzku, artyleria z bardzo bliskiej odległości nie trafia w Jagdtigera. E, to jest duży błąd tej artylerii, bo zobaczcie, jak Tiger stoi na traku, a ona stała tam na górce. Jest Ferdi, trzeba, trzeba pomóc naszemu Jagdtigerowi, poleciała pestka i tym razem już skuteczniej, bardzo ładnie wybroniony Jagdtiger, e, bo nie, ponieważ miał na plecach Ferdynanda, ale wchodzi, czyli pełny Ferdynand jest naszym łupem. E, teraz podjazd, żeby było bliżej do przeciwników. Jeszcze mają Heavika i dwie artylerie batchatowe dziewiątego i dziesiątego tieru. U nas Maus się trzyma, gdzieś tam, y, wjeżdża w okolice bazy. Jest Heavik ukryty, zobaczcie teraz jeszcze Heavik praktycznie na fullu. Bardzo fajny cel, bardzo, y, bardzo taki, y, łakomy dla artylerii. Wypompowuje się Heavik na E siedem pięć, strakował ją pięknie, ale on chyba też stoi na traku, chociaż nie, teraz się naprawił. Poleciała pestka i aj, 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 niestety, teraz naprawdę bardzo, bardzo szkoda. Gdyby ten strzał wszedł, to naprawdę byłby, no, no może nie, nie one shot, ale wciąż naprawdę byłby to bardzo ładny strzał. Heavik ukrywa się przed nadciągającym Mausem na full H P i naszym A M X-em również na full H P. A M X teraz się wyładowuje na nim swoją, ym, swoją furię. Także teraz zobaczcie, jeszcze Heavik na tysiąc pięćset będzie uciekał przed Mausem, jednak nie. E, próbuje jedna artyleria, Heavik próbuje uciekać, poleciała pestka, tym razem już chyba lepiej i bardzo ładnie wchodzi za tysiąc czterdzieści cztery. Dobity Heavik, no naprawdę bardzo, bardzo szkoda, że ten wcześniejszy strzał nie wszedł, ponieważ, y, no, też miał szansę ładnie, e, wygarnąć.
E, siedem tysięcy jeden punktów uszkodzeń oficjalnie, oczywiście powtarzam to po raz kolejny, bo zaraz przekonacie, jak dużo jeszcze punktów H P uskrobał sobie blindami. E, jedna pestka, y, zwykłego H E K oraz trzy apeki do zakończenia bitwy. E, czasu mamy dużo, można wygrać przez kapa, ponieważ dwie Batchat arty są naprawdę szybkie. Czy są w Plutonie? Nie, nie są w Plutonie, więc kombinować pewnie razem nie będą. Tylko teraz pytanie, gdzie one się ewentualnie pojawią. Teraz lekko przyspieszę. Jest, zobaczcie, jest jedna arta, e, wyjeżdżona dokładnie za naszymi plecami. Szybki obrót, arta się próbuje trafić, nie trafia. E, również nie trafia młody olbrzym, także teraz sytuacja jeden na jeden. E, I niestety artyleria druga gdzieś tam stojąca nas kończy. Jest, zobaczcie, znalazła się ta artyleria, st-, wyświeci ją A M X trzynaście dziewięćdziesiąt, także teraz sytuację mamy taką, że, e, jest artyleria, również nie trafia. Tutaj ta dobija, naprawdę ładna walka tych art, które zostały na koniec. Jeszcze nasz A M X tutaj próbuje, e, skosić artylerię, no ta już nie ma w tym momencie szans, ponieważ A M X po prostu ją objedzie i ma magazynek, także pierwszy strzał, drugi dobicie. E, bardzo ładnie została ostatnia artyleria Stefan zero dziewięć trzy trzy. E, Młody olbrzym chwali się wynikiem siedem tysięcy punktów uszkodzeń, faktycznie tyle ma, tylko dobra, teraz przyspieszamy, lecimy sobie do końca, zobaczycie tylko samo podsumowanie, czy uda się A M X-owi, e, go ubić. Tego Batchata, który jeszcze został, jeszcze tam kombinuje, kombinuje. E, jest, zobaczcie, jest, e, Maus i Maus kończy tę artylerię, także teraz przechodzimy do podsumowania. No i cóż, moi drodzy, jesteśmy w podsumowaniu. Oczywiście odznaka mistrzowska As pancerny, do tego medal Gora i duży kaliber. E, no za nawet te oficjalne siedem tysięcy to myślę, że masterka byłaby spokojnie. Tylko teraz pytanie za sto punktów, za ile łyknął, e, ten Jagdpanzer E sto? Ponieważ tak, udało nam się, Ferdek był widoczny dwa razy, e, dwa, czy dwa razy dostał i to było widoczne. Hewik był widoczny i z trzeci je, był niewidoczny i tutaj on łyknął za, e, siedemset piętnaście, więc tutaj trzeba doliczyć do tych siedmiu tysięcy jeszcze siedemset, więc już mamy siedem tysięcy siedemset. Do tego Maus, bardzo te ła-, dwa ładne strzały, zobaczcie, dwa strzały, a z A P K dwa tysiące sto trzydzieści siedem. E, pięćdziesiąt sto dwadzieścia był widoczny i z trzeci również dwa strzały, także on tutaj też prawie full H P. Do tego R U na dziesięć, tam jeszcze dziesięć H P, e, mu zdjęliśmy. Tylko teraz ten właśnie, ten Jagdpanzer, zobaczcie, siedem uszkodzonych modułów. Bardzo dużo. No i tam, tak jak mówiłem, było widoczne około chyba trzysta trzy punkty uszkodzeń. Także teraz przekonajmy się, bo tutaj widać dwa trafienia bezpośrednie. E, trzysta trzy, a sumarycznie tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć. Także ten pierwszy strzał musiał, e, wejść gdzieś tam bardzo mocno z penetracją za ponad tysiąc pięćset. To i tak jest niskie losowanie, bo jak widzieliście, ta pestka H E ma tysiąc siedemset średniego. Także sumaryczne, e, punkty uszkodzeń w tej bitwie to, zobaczcie, dziewięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem. Naprawdę kosmicznie wysoki wynik, prawie dziesięć tysięcy na artylerii, no bliżej niż, e, bliżej niż dalej do tych dziesięciu tysięcy.
E, Maus u nich zrobił zero, I S trzy zero, u nas E siedem piątka zero i T czterdzieści dziewięć zero. E, naprawdę ta bitwa obfitująca w damage, bo zwróćcie uwagę tak, ich sto dwadzieścia trzy trzysta, prawie trzy czterysta, Batchat Artyleria trzy dwieście, Heavy dwa czterysta, Ferdynand dwa dwieście, czyli tutaj te niepozorne czołgi ósmego, dziewiątego tieru naprawdę zrobiły dużo. U nas Heavy dwa osiemset, sto czterdzieści dwa pięćset i ten niepozorny trzynaście dziewięćdziesiąt dwa trzysta czterdzieści jeden. Naprawdę bardzo ładna bitwa. Plus jeszcze prawie cztery i pół tysiąca po spocie, także naprawdę dla niego ta bitwa jest, była bardzo, bardzo udana. No ale dziewięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem punktów uszkodzeń to jest naprawdę mistrzostwo. A dało to tylko dziewięćset jedenaście expa. Uważam to ab-, za absolutnie karygodne i wołające o pomstę do nieba, żeby robić tak wysoki wynik, praktycznie trzy razy wyższy niż najlepszy u przeciwnika, cztery razy wyższy, prawie, no dobra, trzy, ponad trzykrotnie razy, trzy razy więcej niż nasz T pięćdziesiąt siedem Heavy i dostać tak śmieszną wartość expa. Gdyby tutaj była jakaś misja, była aktywna, chociaż nie wiem która, ale na przykład zro-, bądź pierwszy pod względem damage'u i uszkodzeń, to zobaczcie, nie ma, nie ma misji za zrobienie dziewięć tysięcy dwieście damage'u, ponieważ A M X ósmego tieru robi o dwieście expa więcej niż my. Także no naprawdę liczenie tego expa dla artylerii jest bardzo, bardzo krzywdzące, e, z czym się bardzo nie zgadzam. E, I cóż, podsumowanie: piętnaście strzałów oddanych, dwanaście trafień, e, do tego jeszcze, mm, cóż mamy, dwa od splasha, ośmiu wrogów uszkodzonych, cztery uszkodzeni, dziewięćdziesiąt cztery tysiące zarobku na, za bitwę, ale po odjęciu tych dużych kosztów utrzymania, czyli racji bojowych, e, i złotej amunicji wyszło nam sumarycznie, e, minus pięć tysięcy sześćset trzydzieści, ale naprawdę exp, e, z premką, no, no bardzo ubogi, tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć, jednak to nie chodzi, e, o to, bo już arty dziesiątego tieru nie ekspimy, tylko gramy po prostu, e, dla frajdy, ale mimo wszystko naprawdę ta bitwa uważam bardzo, bardzo fajna, pokazująca, że młody olbrzym faktycznie tę artylerię ogarnia, na co dowodem myślę będzie niedługo film kolejny, który się pokaże u mnie na kanale, ale na razie faktów nie uprzedzam, jedynie zachęcam do śledzenia kolejnych filmików. Także moi drodzy, jak się, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, zobaczcie, trzydzieści razy ta powtórka ściągnięta, czy naprawdę widać, że tutaj ktoś się tym replayem, e, interesował, a tymczasem to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!